Halo?
Dzień dobry, Cottonina, słucham.
Kogo?
Pana.
Jak mnie?
No, ale to pan dzwoni do hotelu Cottonina, więc w czym mogę pomóc?
Nie szukam pomocy. Szukam pokoju. Ale takiego, żeby nic się tam nie działo.
Czyli standard z widokiem na spokój.
Idealnie. Ale żeby nie było ludzi.
W pokoju?
W ogóle.
W czerwcu?
Tak. Żeby było cicho, ale z muzyką. Taką relaksacyjną. Tylko żeby nie było jej słychać.
Rozumiem, a ma pan jeszcze jakieś życzenia?
Żeby wszystko było, ale żeby nic nie trzeba było.
Mamy, <laughs> ale spod lady nazywa się pakiet pasywnego aktywizmu, czyli leżysz, ale intensywnie, natomiast jest mocno limitowany.
Brzmi jak marzenie. Proszę go dla mnie zarezerwować. Już jadę.